Więc ogólnie słuchajcie, jakby y, dzisiaj nie wiedziałam, co mam wziąć do jedzenia <laughs> na ten film, więc wzięłam sobie jakby coś takiego neutralnego, czyli wafle ryżowe z czekoladą. <laughs> O ile wafle ryżowe z czekoladą mogą być neutralne, nie? A czy trochę są, nie? Znaczy jakby neutralne to znaczy takie zdrowo, niezdrowe. Wafle ryżowe są zdrowe, bo jakby ryż jest zdrowy, ale czekolada już mniej. Chociaż jakby czekolada ma magnes, nie? To jest zdrowa. Więc w sumie to to jest zdrowa żywność. No, widzicie? Doktor Zuza. Ja wam powiem, co jest zdrowe. Mhm, mhm. Więc ogólnie hej i cześć, z tej strony Zuza z kanału Kulturalna Szafa. Witam was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj będziemy mówić o czymś super, znaczy super, przynajmniej dla mnie super, <laughs> ponieważ moją ulubioną porą roku jest w sumie bardziej lato. Znaczy ogólnie lubię zimę, bo mogę wtedy pojeździć na snowboardzie, ale równocześnie chyba wolę lato, bo bardziej wolę siedzieć nad morzem i pływać na kajcie. <laughs> Więc oczywiście bardziej wolę lato i w związku z tym, że lato już się kończy, co jest okropne i co jest najgorszą rzeczą w ogóle, jaka może się wydarzyć w międzyczasie, to ja wpadłam na pomysł, że w związku z tym, że lato się już kończy, a w sumie chciałabym w nim zostać i pewnie jak większość osób chciałabym być w tym lecie cały czas i czuć to grzane słońce jakby i rozumiecie, piasek pomiędzy stopami i tak dalej, i tak dalej. I w związku z tym wyjdziecie do szkoły, większość z was idzie do szkoły, albo no już tak bardziej do pracy, mówię o nauczycielach na przykład, gdyby jakiś nauczyciel to oglądał. Wyjdziecie i, i zaraz będzie jesień i, i po prostu to już będzie tak, wiecie, jesień, zima i wiosna i z powrotem lato, ale zanim dojdziemy do tego lata, no to chwila jakby minie. A że nie chcemy opuszczać lata, to wymyśliłam, że zrobię wam taki ranking w sumie dziesięciu książek, które dają wam taki powrót do tych letnich, fajnych w sumie dni, takich tych beztroskich, że nie czuliście w ogóle żadnej takiej presji czasu <laughs> i presji szkoły i <clears throat> uczelni i, i pracy. Ogólnie chciałam właśnie wam dać taki ranking tych dziesięciu książek, do których możecie sobie sięgnąć właśnie po to, by wrócić do tych letnich dni, by poczuć to nagrzane słońce na sobie, no i piasek pomiędzy stopami. Więc mam nadzieję, że oczywiście sięgniecie po którymś z tych powieści właśnie, by wrócić i mam nadzieję, że one też wam się kojarzą z latem tak bardzo jak mi. Więc tak naprawdę zaczynajmy. I tak naprawdę pierwszą pozycją, o której chcę wam opowiedzieć, jest Oddam Ci słońce, tutaj macie w greckiej wersji, Oddam Ci słońce, w ogóle mega super jest papier w tej greckiej <laughs> wersji, ale to nie jest ważne. Ważne jest to, że po prostu okładka się różni. I ogólnie jeżeli chodzi o Oddam Ci słońce, to jakby ta powieść nie dużo ma w sumie związanego z latem, bo jak w sumie nie pamiętam, czy to się działo w lecie.
Nie, nie, nie pamiętam totalnie, ale ogólnie bardziej chodzi o to, że ona sama w sobie jest bardzo uroczą i taką w sumie dającą bardzo dużo ciepła powieścią. W związku z tym właśnie, że daje tak bardzo dużo ciepła i tak jakby otula nasze serce, to dlatego kojarzy mi się z latem. Więc jeżeli szukacie takiej powieści, gdzie jakby wciągniecie się i też poczujecie w związek z bohaterami i właśnie też ten taki miły podmuch letniego powietrza, to tak, to zdecydowanie Oddam Ci słońce. Jeżeli jeszcze nie czytaliście, to polecam. Też w greckiej wersji, jeżeli macie ochotę pouczyć się trochę greckiego. Dalej idąc mamy Bez końca i Bez końca kończy, kojarzy mi się z latem, dlatego że czytałam w sumie ją w lecie, <laughs> ale też nie o to tutaj chodzi. Tutaj też pojawia się właśnie wątek wakacji. Co się wydarzyło w wakacje? Jest tutaj właśnie taka tajemnica, bo dziewczyna trafia do psychiatryka po tym, jak coś się dzieje w wakacje. I ogólnie to jest taka trochę powieść, która nie dość, że też otuli nasze serca, tak jak Oddam Ci słońce, to jeszcze do tego mamy tutaj ten wątek takiej tajemnicy i też zmiany bohaterki i też jakby przyjęcie do siebie nowego stanu rzeczy i tego, że jej życie się bezpowrotnie zmieniło, że właśnie dlatego Bez końca jest taką świetną powieścią, bo mamy tutaj ten wątek wakacji i czujemy to greckie powietrze na sobie, jednak równocześnie mamy też zderzenie z rzeczywistością. I zostając przy takich troszkę bardziej tajemniczych klimatach, no to oczywiście byliście, byliśmy, to nie byliście, byliśmy. I zostając właśnie przy takich właśnie klimatach yy, trochę tajemnicy, ale powiązanej z latem, no to mamy tutaj Byliśmy łgarzami i ja oczywiście Byliśmy łgarzami, Lockheart, jestem po prostu zaskoczona tą powieścią, ja ją kocham, ja ją uwielbiam, ja po prostu nie potrafię Wam powiedzieć, jak bardzo mi się ta książka podobała, a dużo osób troszkę jakby po niej jedzie i mówi, że nie, że właśnie tutaj wszystkiego da się domyślić i tak dalej, i tak dalej. No ale mówiąc tak pokrótce, no to mamy tutaj właśnie wątek wakacji, mamy wątek wyspy, no i też takiej bardzo dużej tajemnicy, która dopiero zostaje odkryta na końcu i jakby to, jak się ten wątek rozwija, dla mnie było mega zaskakujące, ale równocześnie też było takie naprawdę świetne, bo właśnie tutaj jest to właśnie otulające nas powietrze, tutaj jest to ciepło, ale i właśnie też takie, wiecie, czujecie, czujecie tą morską bryzę i, i piasek pod stopami i tak dalej, ale równocześnie też mamy tutaj zderzenie z rzeczywistością i to jest właśnie takie świetne w tych takich wakacyjnych powieściach, by połączyć ten, ten, by połączyć ten wakacyjny klimat właśnie z tym takim, z taką rzeczywistością, byśmy mogli się ją tak, wiecie, połączyć, bo wakacje to jest trochę taki abstrakcyjny czas, nie? Bo wtedy robimy wszystko to i takie mamy jolo. <laughs> Przynajmniej ja mam, <laughs> że mówię, łe, są wakacje, przecież mogę sobie na to pozwolić, bo są wakacje, więc jakby tutaj mamy pokazanie, że wakacje też są rzeczywistością. I tak naprawdę odchodząc od tego wszystkiego związanego właśnie z rzeczywistością, by odejść, by po prostu, wiecie, poczuć już naprawdę ten surferski taki, no, y, letni klimat, by poczuć tą bryzę, by poczuć ten flow i być w tym klimacie jolo, <laughs> no to właśnie mamy Błękit, który polecała wam Maja z kanału Majaka i Anita z Book Review by Anita. I ogólnie Jest tak, że... Fu, book review? Book review by Anita czy book review? <gasps> O kurde, nie pamiętam, jaki Anita ma kanał. Jeżeli chodzi o Błękit, no to właśnie jakby Maja powiedziała, że to jest idealna powieść dla mnie, dlatego że ja jestem właśnie w tych takich klimatach surferskich i kitesurferskich. No i oczywiście miała rację i to bardzo dużo racji, bo serio w Błękicie jest właśnie ten wątek romantyczny, który jakby ta powieść nie ma bardzo dużo do zaoferowania, bo to nie jest jakaś ambitna literatura, to jest po prostu taka powieść właśnie, żeby przypomnieć sobie o lecie, by przypomnieć sobie tą morską bryzę, by przypomnieć sobie to, że naprawdę świetnie się surfuje i kitesurferuje też i wiecie, jak ja teraz patrzę przez okno i widzę te chmury i widzę ten nadciągający deszcz, to aż mi jest przykro i od razu chcę się zagłębić znowu w błękicie, żeby poczuć właśnie ten podmuch surferskiego takiego właśnie klimatu. I dlatego Błękit jest chyba tak naprawdę z tego całego mojego zestawienia najbardziej słoneczną i najbardziej wakacyjną powieścią, jaką mam. Zostając tak naprawdę w klimacie morza i oceanów i różnych takich oceanicznych istot i tak dalej, no to oczywiście Syrena, seria Syrena Tricia Reyburn, bo tutaj mamy akurat do czynienia właśnie z wakacjami, jednak tutaj dzieją się różne takie magiczne rzeczy połączone z tajemnicą, z jakimś takim kryminałem i ogólnie to jest taka mroczniejsza strona wakacji, nie ta wesoła taka jak w Błękicie, że mamy wow, miłość, wow, surferzy, wow, faceci. Tutaj mamy bardziej jakby też właśnie to zderzenie z rzeczywistością, ale taką fantastyczną rzeczywistością, jeżeli rozumiecie, o co mi chodzi. Ale ogólnie Syrena mi się właśnie tak, seria Tricia Reyburn bardzo mi się kojarzy z wakacjami, bardzo mi się kojarzy właśnie z takim nadmorskim miasteczkiem, które, ym, które właśnie jest w szczycie sezonu i nagle dzieje się coś okropnego i właśnie turyści dochodzą do tego, co się tam dzieje i tak dalej. No i mamy też właśnie ten wątek trochę magiczny, trochę taki właśnie tych stworzeń, właśnie tych tytułowych syren, ale tego wam nie będę zdradzać, bo powinniście sięgnąć, bo serio jakby seria jest mało znana, a szkoda, bo jest serio mega dobra. Bardzo mi się podobała w sumie i w związku z tym dlatego wciąż wierzę, że w wieku dwudziestu pięciu lat będę syreną. I odchodząc od morza, ale wciąż będąc w-, przy fantastyce, no to oczywiście Fałszywy pocałunek Mary E. Pearson. I jeżeli chodzi o Fałszywy pocałunek, to on ma naprawdę mało związanego z latem, naprawdę mega mało, ale ta powieść jest tak lekka i tak w ogóle tak ją się od razu tak, wiecie, wciągacie ją w sumie razem z powietrzem takim letnim i właśnie w związku z tym mi się mega Fałszywy pocałunek kojarzy z latem, bo po prostu jest mega lekki i fajnie mi się go czyta i to jest takie, że siadasz i od razu czytasz i siedzisz w tym świecie i równocześnie mega mocno się relaksujesz, a właśnie chyba o to chodzi w wakacjach i tak naprawdę, no mówię wam, nie mamy tutaj tego podmuchu jakby tej bryzy, nie mamy, nie mamy tutaj morza, nie mamy tutaj słońca, ale Za to mamy naprawdę zarąbistą, lekką, fantastyczną powieść. I zostając w klimacie fantastyki wciąż, ale teraz sięgając nie do morza, a do innego żywiołu, czyli do pustyni i do gorąca, mamy buntowniczkę z pustyni, ale ona się pięknie mieni, właśnie teraz spojrzałam. Odchodzimy tutaj właśnie od morza, od ryb, od bryzy, od rybaków i fajnych surferów, a jesteśmy w klimacie bardziej pustynnym, czyli wciąż jest nam bardzo ciepło, bardzo gorąco, nawet bardziej niż na plaży i wciąż czujemy piasek pod stopami. Bardzo dużo piasku. Tak naprawdę czujemy piasek wszędzie. Ogólnie jeżeli chodzi o buntowniczkę z pustyni, to chyba wiecie, że ja zakochałam się w twórczości Alwyn Hamilton, bo stworzyła naprawdę świetnych bohaterów, plus jeszcze właśnie mamy tutaj ten klimat tej takiej pustyni, tego żaru, który na nas wpływa i też możemy właśnie w taki zimowy w sumie wieczór uciec sobie do bardziej ciepłych klimatów i bardziej ciepłych krain i światów. A teraz już tak naprawdę odchodząc od fantastyki i będąc bardziej w rzeczywistości, to jest takie, znaczy w sumie są dwie autorki, o których muszę Wam opowiedzieć, które są naprawdę świetne i tworzą właśnie takie powieści, w sumie serie, które są takie bardzo lekkie, wakacyjne, fajnie się je czyta, mega dobrze w ogóle wchodzą. I jedną z nich, jedną z nich jest Gayle Forman i akurat trzymam ten jeden dzień, dlatego że ten jeden dzień najbardziej mi się podobał, tak samo jak ten jeden rok, ale y, ogólnie tutaj też mamy ten wątek takich wakacji, bo powieść zaczyna się w momencie, kiedy dziewczyna na koniec wakacji nagle rzuca się spontanicznie w podróż i też trochę nam w tym takim życiu jesiennym, zimowym, kiedy już wchodzimy w tą rutynę, brakuje tej spontaniczności. I to jest fajne przypomnienie o tym, że serio możemy być spontaniczni, nawet jeżeli e, siedzimy właśnie tak już, wiecie, w szkole, czy na przykład w pracy i tak dalej, to i tak super jest to, że spontaniczność można znaleźć na każdym kroku i ta książka właśnie to pokazuje, że fajnie jest czasem skoczyć właśnie z tej krawędzi, uciec od tej rutyny i po prostu naprawdę dać się porwać chwili. I o to właśnie też chodzi w wakacje, dlatego od razu ten jeden dzień przyszedł mi do głowy i w ogóle cała twórczość Gayle Forman. I drugą z tych autorek jest Sarah Dessen i akurat mam tutaj te dwie powieści. Jedna jest właśnie taka bardziej letnia, e, taka właśnie opowiadająca o wakacjach i o dziewczynie, która pracuje w wakacje i tam poznaje pewnego gościa, a druga opowiada już troszeczkę o czym innym, ale nie jest to ważne. Ważne jest to nazwisko, bo też Sarah Dessen nie jest jakąś mega znaną autorką u nas, co jest przykre, bo serio Sarah Dessen pisze nie dość, że lekkie powieści, to uczące bardzo dużo, ale też one mają świetnych bohaterów i świetny właśnie klimat i te, które opowiadają o wakacjach akurat mają właśnie ten taki mega wakacyjny, no po prostu taki właśnie z bryzą, <laughs> jak ja to nazywam, bryzą, taki surferski klimat.
A te, które opowiadają o normalnym życiu, w sumie też są lekkie, nie mają już tego takiego klimatu bryzy i surferów, ale równocześnie mega dobrze się je czyta i też są właśnie takie, żeby usiąść na jeden wieczór, oderwać się i po prostu wziąć i spontanicznie coś zrobić i po prostu coś odkryć. I ostatnią powieścią, jaką dla Was mam tak naprawdę w tym zestawieniu, dużo tych książek w sumie, nie? I dużo gadam. Uff. I ostatnią powieścią, jaką mam dla Was w tym zestawieniu, jest Brunonia Barry i Powrót do Salem. I tutaj, i w ogóle możecie nie znać Brunonii Barry, co jest bardzo przykre, bo Brunonia Barry jest świetna. Jakby to jest jedna z autorek tych takich obyczajowych, tych takich psychologicznych, które uwielbiam, które jest mega cicho. Nie wiem dlaczego. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie rozumiem. Ale ogólnie Powrót do Salem jest w troszkę wakacyjnym klimacie, takim właśnie wyspy otoczonej morzem i taki bryza i tak dalej, i tak dalej. To jest bardziej właśnie dla takich dojrzałych czytelników i bardziej dla moich dojrzałych widzów, bo musiałam coś wybrać, żeby nie było tylko i wyłącznie bardziej młodzieżowe. To jest, o, to jest opowieść taka bardziej właśnie już dojrzała o kobiecie, która zagubiła się w życiu i nie wie tak naprawdę, do czego dąży i w pewnym momencie coś się dzieje. I ona wraca do swojego domu, czyli do Salem, i tam odkrywa kilka ważnych rzeczy. I w sumie jakby ona mi się też kojarzy z wakacjami, bo też właśnie czytałam ją nad morzem, <laughs> ale ogólnie ja wciąż czuję ten podmuch wiatru Salem, wciąż czuję tą magię razem przychodzącą z nadmorskim klimatem i naprawdę wow. Wow, słuchajcie, okej, jakby ja jestem mega słaba w takich zestawieniach, bo zawsze mi się wydaje, że gadam za dużo o tych książkach i tak naprawdę nie mam jakichś dobrych argumentów, żeby wam to uargumentować, po prostu mówię wow, tutaj poczujecie lato, ale ogólnie tak właśnie jest i mam nadzieję, że w jakiś sposób was przekonałam do tego, by w sumie sięgać po takie letnie powieści jesienią czy zimą, bo jakby ja uwielbiam wracać do tego klimatu takiego letniego i po prostu poczuć tą, no, nadmorską bryzę, jak to ja mówię, i po prostu poczuć to morze wewnętrznie i to słońce i żeby nie siedzieć tak, wiecie, i o Jezu, że takie życie jest, o Jezu, nie. Po prostu słuchajcie, jakby lato jest po to, żeby być spontanicznym, a te książki, które wam właśnie pokazałam, uczą tego, że spontaniczność czasem popłaca i spontaniczność czasem naprawdę jest świetna. Moim wnioskiem z tego filmu w sumie jest to, żebyście działali, żebyście czasem dali się porwać chwili i po prostu byli spontaniczni, bo naprawdę spontaniczność często jest świetna i naprawdę dużo może nas nauczyć. Właśnie się rozpadało. Super, świetnie, czuję lato. Czuję to lato. Okej, i tak naprawdę to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście dajcie łapkę w górę i kliknijcie ten czerwony, ten czerwony przycisk subskrybuj. I oczywiście zostawcie komentarz i dajcie mi znać, czy Wam się podobało i czy też macie jakieś takie powieści, które kojarzą Wam się typowo z latem. Więc tak naprawdę czekam na Wasze odpowiedzi. Mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym filmie i na razie!